Witam, witam serdecznie wszystkich widzów. No, pojutrze dwudziesty piąty piątek o ósmej wieczorem będzie live. I teraz do, to jest dla wszystkich naszych widzów, co mają odwagę i ochotę i mają telefon z słuchawkami albo bez słuchawki, zależy jak wy chcecie, możecie brać udział na live'ie. Jak to będzie działać? Bardzo nie jest ciężko, bardzo łatwo wytłumaczone. Pod nagraniem jest w tej infobox, jest numer do nas przez WhatsAppa. Także w piątku od ósmej możecie napisać WhatsApp z waszym nazwiskiem i ja was wyślę wam za, um, zaproszenie wtedy i was biorę, dołączę was do live'a. Jak macie ochoty. Ja bym się bardzo cieszył, że pierwszy raz teraz możecie brać udział z nami na spotkanie, na live. I fajnie by było, jak ktoś by się chciał dołączyć, co już miał jakieś cokolwiek zabiegi, żeby mógł opowiadać trochę o siebie, o tych zmianach, jeszcze zadawać jakieś pytania, bo większość widzów zawsze wstrzymuje się pisać jakieś komentarze albo pytania. Teraz może macie możliwość się dołączyć, także każdy, kto będzie chciał, damy dziesięć piętnaście minut, tak jak wiele ludzi będą się nazbierać, także każdy dostanie trochę szans się spotkać, dogadać, opowiadać, zadawać pytania i zrobimy w ten sposób. Pierwszy raz to zrobimy. Może być, będzie trochę chaotyczne, tego zaraz od początku mówię. Ten, co ma, ogląda na komórce, to jest najlepiej. Na komórce albo masz na tablet, albo komórkę i masz najlepiej słuchawki przy tym. Albo nie. Zależy, bo widzimy, Leszek tak samo nie używa słuchawki, ale jak ktoś ma telefon, to lepiej słuchawkami, żeby lepsza jakość było i nie będą, nie bierze tyle odgłosu od zewnątrz, bo Leszek siedzi u siebie w spokoju, my siedzimy w centrum, także mamy koło nas mamy spokój i ten, co potem jest gdzieś w domu, nie wiem, gdzie wy wszyscy żyjecie, jak żyjecie gdzieś na zewnątrz, jak my, to możecie usiąść na tarasie, bierzcie tablet, telefon, to wystarczy bez słuchawków się zgłosicie. Możecie zgłosić i jedziemy na koksu. Dlatego, kochani, was wszystkich serdecznie zapraszam. Ten piątek, dwudziesty piąty o ósmej napisać WhatsAppa na ten numer pod, info, pod nagraniem w tej infobox jest do mojej mamy i was na żywo wybieram. Ważne jest, napisajcie wasze nazwisko i wtedy mogę wam wysłać zaproszenie i was dołączy. Jeszcze raz mówię, ten co najlepiej bym się cieszył, jak wiele ludzi się zgłosili, co mieli jeszcze zabiegi, to lepiej będzie. To ludzie macie więcej do opowiedzenia i dodatkowo możecie jeszcze zadać jakieś pytania, co jeszcze do tej pory nie, nie mogliście, zapomnieliście, bo większość zawsze zapomina. Na live, bo mamy tyle tematy, ruszymy się z jednego do drugiego miejsca i potem się, się słucha i potem się zapomina swoje pytanie. Jak macie pytania, musicie to teraz już spisać i być, być gotowy na ten piątek, bo Leszek do tej pory jeszcze jest w wakacjach. Pozdrawiamy Ciebie, Leszek. Odpocznij sobie jeszcze trochę. <laughs> I następny live znów będzie tam z Leszkiem i teraz wam macie możliwość być Leszek dwa kropka zero <laughs> i zadawać pytania i rozmawiamy sobie spokojnie. I najlepsze to zawsze mówię, takie spontaniczne spotkanie i tematy poruszenie są najlepsze, bo potem z tego się lepiej coś wybuduje, bo każdy ma nagle coś do opowiedzenia, do dzielenia z informacjami i to jest najlepszy moment. Jeszcze chcę pozdrowić Ciebie, Agnieszkę Durecka. Dostałem dzisiaj Twojego maila, że doszła koszulka, jesteś szczęśliwa, się cieszę bardzo, my się cieszymy bardzo z tego, że to by się spodobało i może być Ty byś miała ochotę ten piątek się dołączyć z nami, dlatego proszę, Ty napisz tak samo WhatsAppa i Cię dołączę tak samo, ale nie zapomnij nosić koszulkę. Tego i każdy, co chce, proszę bardzo, pod nagraniem jest tak samo kontakt do nas. O koszulki mamy cztery różne zdjęcia do, na wybór. Ja muszę muszę skończyć, bo to była próbka i muszę jeszcze skończyć moją koszulkę, tak żeby tak samo nosić ten piątek. I powiedziałem, raz w miesiącu będę robić losowanie. Jeszcze mam parę nazwiska napisane, w tej torebce zostały i zobaczymy. Raz w miesiącu będziemy robić nowe losowanie na następną koszulkę. I w piątek się zobaczymy, kochani. Dziękuję Wam za Wasz czas. Każdego zapraszam, co ma odwagę, ochotę, telefon albo tablet. Napiszcie WhatsAppa i Was zaproszę na live'a. I idziemy na koksu, będziemy się, pobawimy się po, trochę, dogadamy się trochę i zobaczymy, jak to będzie działać. Może być, że się nawet uda kiedyś to jeszcze raz powtórzyć, razem z Leszkiem, tak. Nie wiem, jak to jest, muszę to jakoś sprawdzić, jak to jest techniczne ograniczenie od YouTube, bo to nie zależy od nas, tylko techniczne ograniczenie to jest. Zobaczymy. Dlatego dziękuję Wam Do zobaczenia w piątku na live. I Was tak samo zapraszam. Namaste.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.